Hmm. I gdzie ja jestem? Ja nie mogę, znowu trafiłem na jakieś pustkowie. O nie. O nie, to nie może być on. Uciekam! Ja! Dobra, jesteśmy. Nie wiem, czy wam się spodobał taki wstęp, no ale moim zdaniem jest spoko taki wstęp, no więc... Dobra. Jak tam widzicie, mamy klipery i ich jest dosyć sporo. Parę mamy nowych kliperów, a to jest y, modyfikacja. Tutaj mamy takie klipery jak Water y, Creeper, Fire Creeper, Ice Creeper, Electric Creeper, Air Creeper, Psychic Creeper, Cookie Creeper, Magma Creeper, Friendly Creeper i tam jeszcze parę jest. No ale dobra, to wam pokażę. Więc zacznijmy od Water Creepera. Water Creeper to taki niebieski creeper, jak był na wstępie. No, dobra. Przykładowo, po uderzeniu go zmienia się w wodę. Znaczy nie zmienia się w wodę, tylko wybucha i woda jest. Tam dosyć spoko jest taki creeper, ale drugi creeper to jest jego raczej takie przeciwieństwo. Magma Creeper. Jak tu widzicie, wszystko podpala wokół. Ale też tu jest Ice Creeper. Ice Creeper zamienia wszystko w śnieg. Tutaj mamy kolejny creeper, to Electric Creeper. Electric Creeper, jak widzicie, nie wiem właśnie co robi, bo to prawdopodobnie jest albo jakąś ma wadę ten Electric Creeper, albo on nic nie robi. To jest taki jakby dirtowy creeper i on właśnie ile? O! On chyba nas jakby tepa pod ziemię. Nie wiem. A nie, to nie nas, on nas nie tepa, tylko zamienia wszystko, co jest w podłożu. Wyciąga jakby na wierzch. Przykładowo, że macie jakieś tam diaksy pod tym creeperem, a on tam wam wybuchnie i przykładowo tutaj macie diaksy i w ogóle dorale. Mamy teraz Psychic Creeper. Psychic Creeper, o, dwa się nam stworzy.
Dwa creepery i... Co on mniej więcej robi? Hmm. On nie zadaje chyba żadnych obrażeń. On jest takim bardziej straszakiem. No ale dobra. Mamy tutaj Cookie Creepera, z którego po zabiciu wypadają nam ciasteczka. Ale po wybuchu nie. O, chociaż nie. No dobra, po wybuchu też. Więc takie creepery nie zadają żadnych uszkodzeń i wypadają dwadzieścia pięć ciasteczek z nich. Magma Creeper. I ciach. On się od razu podpala i tworzy tą magmę. To jest chyba bardziej to takie przeciwieństwo tego wodnego creepera, ale dobra. Friendly Creeper. Tego Friendly Creepera chyba możemy bodajże oswoić, tylko nie wiem jak. Friendly Creeper to... nie wiem no. Albo to jest taki straszak, albo możemy go oswoić. Coś takiego w tym rodzaju. Dokładnie nie wiem, o co w nim chodzi, ale dobra. Więc zaczekajcie, widzimy się po cięciu. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. Musiałem zmienić pogodę, a raczej tak ustawić na dzień i klipery nowe wziąć, ale dobra. Kolejny kliper to jest Illusion Creeper. Więc praktycznie tutaj nie wiem, który kliper jest który, bo za jednym razem się nam kilkadziesiąt ich spałni, więc... Dobra, no to wiecie mniej więcej o co chodzi w Illusion Creeperze, ale dobra. Następny jest Light Creeper, czyli on tworzy takie kule z tego jasnogłazu, czyli glowstone'a inaczej. Jasnogłaz to jest po polsku, glowstone po angielsku. Więc dobra. Następny creeper to Dark Creeper. A on on ma prawdopodobnie z dwa razy może większe pole rażenia. No i ten Revious Creeper. Do, wszystko do góry, do góry nogami ma twarz, ale spójrzcie, o. No i wywala wszystko, no. No to więc chyba wychodzi, że na tyle. Jeżeli odcinek się wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał, no i wiele, wiele innych, więc siemanko, czołem, cześć, papa. Pa.